Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w odcinku kolejnym z Wojen Krwi. Jesteśmy tam, gdzie zakończyliśmy poprzedni odcinek, czyli w tej bitwie ze Scoia'tael. I spróbujmy sobie tę walkę wygrać raz jeszcze. To przyznam się, że nie spodziewałem się go zacięcia się na takiej prostej walce. Ale po prostu no nie byliśmy w stanie dość dobrze dobrać, przez co polegliśmy.
ABFMFI.
Co tylko powiesz. Zupa. Kundel miotacz. I to pójdzie daleko. Koniec study. Musimy próbować o 2-0 tutaj zagrać. Bez tego będziemy mieć duże problemy.
Scoia'tael.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
Puść korbacz. Zwiadowcę.
Dalej!
I kolejny traper, tak? Czyli, a gdyby teraz zagrać werblistę?
W kółko to samo.
Co mi to da? Pasuniego. No, to już coś. Werblista po kolejnego miotacza.
To może zaboleć!
To tam bardzo nie wyszło. Puśćmy sobie Zodię. Liczmy na obrażenie do ognia. Okej. Możemy spasować. I teraz sprzeda się Rajla, koniecznie. No dobra, dostaliśmy jak dostaliśmy. To dostawmy te wilcze doły na początek. Koniec tury. To będę musiał uciekać od tego, żeby nie zagrać korbacza obok dołu wilków, bo to będzie no dla mnie ogromny problem.
O, Melitele.
Nie mogąc ich tłuc na dwa rzędy jednocześnie.
Nie damy sobą pomiatać.
Teraz przydałoby się puścić nam co? Procarza najlepiej, albo jeszcze lepiej Floren. Nie tak, tylko tak. Okej. Korbacza nie gramy.
Teraz zobaczymy, kto jest słaby.
Ale za to puścimy procarza. Raz, dwa, trzy.
Im są więksi, tym łatwiej traf.
I powoli nam Gascon rośnie.
Nie zawiodę.
Chwilowo Isabel nie ma jak rosnąć niestety. Ale to się szybko zmienia. Idzie więc Odo.
Dyscyplina przyniesie nam zwycięstwo!
I tu Korbacz. Koniec tury. I to chyba będziemy musieli sami pasować. Bo tam się w ogóle nie sprawdza z tego, co widzę. Pas. W tej walce chodzi o lepsze dobranie. I tutaj no... Dobieramy jak dobieramy. I przez to po prostu mamy problem.
Nie powinieneś był tu przychodzić.
Zwłaszcza zobaczcie, tutaj jest Iraila i Xavier. A taka ten robi naprawdę bardzo wiele dobrego. I ja przez to nie jestem w stanie im odskoczyć.
Powiedz, że żartujesz.
Wolę procę.
Procarz.
Łatwiej ukryć.
No i niestety, no, minusem było to, że straciliśmy medyczkę. Czyli kartę o sile nieparzysta i co by nam mocno pomogło tutaj.
Musimy się trzymać razem.
Puśćmy znów procarza. 2, 3. I teraz mewa na korbaczu niech będzie grana. Koniec tury. Ja to muszę długo poczekać na możliwość zagrania w Wagenburgu niestety.
Wiesz, który ma jeszcze gorzałki?
Ale z tego nic nie wyjdzie, więc tracimy i Isbel, i Wagenburg. Więc musi zacząć Gascon z Ejkiem.
Szkoda języka strzępić.
Tam to właśnie mocno ten mróz bruści, bo Isbel nie jest w stanie tego wytrzymać. Ejk.
Nie lękam się. Prowadzi mnie wiara.
Ale też mi właściwie tak niewiele da.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Musimy to zresetować. I idziemy ponownie. Jest Rayla. Szukajmy Isbel.
Wilczy dół niech zostanie. Runę wymieńmy. I tą zupę wymieńmy. No i zobaczymy, co teraz się wydarzy.
Damy wam posmakować waszego lekarstwa.
Tak, to niewątpliwie. Czarna Dajla, ona chyba tutaj przetrwa, tak mi się wydaje.
My albo oni. Nie ma innej drogi.
A na pewno, bo jeszcze oberwie Hajdawer, czyli jest spokój. Koniec tury.
Dalej! Kto nie pierwszy?
O, zależy do czego pierwszy.
Scoia'tael.
Xavier Lemens.
Mój ból nie pójdzie na marne.
I gramy Dailą. Teraz tak. Czego ja potrzebuję? Potrzebuję miotacza na pewno, który jest o dziwo zdyscyplinowany. No to dobra wiadomość, pomoże nam. Idzie kolejny miotacz. I teraz kto? Kusznik.
Arbalest, na twój rozkaz.
Sapera osłabiamy.
Zagrałbym w gwinta.
Puśćmy sobie Floran. Atak krasnoludy. Zakończmy turę. Oj, zobaczcie, spuścili sonu. A to bardzo dobrze. Pasujemy. I może teraz w końcu się uda. Wagenburg. Ale znowu cierpimy na to, że nie mamy Isbel w ręku. A nie chcę ryzykować tego, że ona będzie odrzucona. No nic, to musimy jakoś z tym się przemęczyć.
O, Melitele.
Tak, lecimy w Wagenburg, co było do przewidzenia. W sumie. I to puśćmy wilcze doły na początek.
Nie zawiodę.
Kolejny puścimy tutaj. I teraz będziemy się bawić z nimi.
Nie damy sobą pomiatać.
Przede wszystkim ich musimy poskromić jakoś. Znaczy jest może od procarzy. Raz, dwa, trzy. I uderzmy korbaczem tutaj. Nie chcę im dać możliwości leczenia się co turę.
Teraz zobaczymy, kto jest słaby.
Za chwilę pójdzie werbista oddziałowy. Zagrajmy go.
Marnuje się w wojsku.
Ale to już widać, że będzie ciężko.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
A no tak, bo jeszcze ich ma, harcowników.
Dostałeś kiedyś kamulcem w gębę?
I co, musimy tu jakoś walczyć. Wątpię, żeby się udało, ale chociaż go osłabmy maksymalnie.
Elfie gadanie.
I problem znowu jest taki, że tu nam nie wchodzi Isabel niestety. A ona by to bardzo mocno odmieniła losy tego meczu. I to jest pewne według mnie. Puśćmy więc Odo.
Jej wysokość jest wyjątkowa.
On tam się najmniej przyda ze wszystkich. On jest dobry z Railą i Xavierem.
Musimy się trzymać razem.
Ale ich nie mamy niestety obecnie. Spasujmy to. Bo tego już nie przebijemy. I teraz liczmy na dobry dobór. On znowu zacznie od mrozu niestety. Co tam mocno komplikuje życie. Bo na mróz może mało co przeżyć.
Lewy Van Voort!
A jeszcze z tym jesteśmy dowódcy, to tym bardziej.
Nie pocisz się w tej kurcie?
No i znowu procarza wyciągnęliśmy niestety. Nie tak być powinno. Cała nadzieja w zupie.
Wiesz, który ma jeszcze gorzałki?
Gorzej, jeżeli zupa mi nic nie da. Wilczy dół plus. Adeptka i jeździec. Ukryj okno. Adeptka jest niepotrzebna. Musimy pójść w dół. Przesuńmy. Koniec study.
Szkoda języka strzępić.
Runa Zoria. A trapy na nic nie zagramy. Bo pytanie brzmi, czy jeżeli go ja sobie puszczę, to się będzie miało...
Wszystko w porządku?
A proszę, szpiega daliście. Dzięki za pomoc. Ten szpieg mi bardzo mocno pomoże, bo tą piątkę zniszczy i do mnie wróci.
Musimy się trzymać razem.
Patrzcie, co się dzieje.
Wytrwałości, miły.
Korbacz. I to mi już mocno ułatwia robotę. Czyli zobaczcie, ile czasu musieliśmy się męczyć o dobry wynik, który koniec końców w końcu nadszedł jednak.
Dopchać set. Wierznik coś uwiera.
I proszę, mamy zwycięstwo zasłużone.
Ty tak na poważnie?
Pasujemy.
Są bardzo młodzi. Nic dziwnego, że dali się zmanipulować.
Gdy tylko bitwa dobiegła końca, przed oblicze królowej przyprowadzono jeńców. Wszyscy bez wyjątku byli krasnoludami. Wszyscy wyglądali młodo.
Zagadka rozwiązana.
Mruknęła Meve. Byli to właśnie zaginieni drektagerzy. Zamiast wrócić do domu, zaciągnęli się w szeregi bojowników o sprawę nieludzi. Ale co popchnęło ich ku tak drastycznej decyzji?
Nie mogłem się doczekać, aż stuknie mi 50 i zobaczę ludzkie miasta. Wyzimę, Tretogor, Novigrad.
Powiedział jeden z krasnoludów, przyciskając bandaż do krwawiącej rany.
Wiecie, jak mnie tam powitano? Zostałem opluty, zwyzywany, pobity. Widziałem getta, pogromy. Jak tu wracać do kopalni? Trzeba walczyć, póki jeszcze można, nim ludzie przyjdą i po nas. Musimy to powiedzieć reszcie. Pociągnąć za sobą cały Mahakam!
Żołnierze czekali, aż Meve zaprotestuje i oskarży krasnoluda o kłamstwo. Ale królowa nie mogła udawać, że nie rozumie, czemu chwycił za broń. Nie wdając się więc w dyskusję, poleciła zawieść jeńców pod osąd ich własnych rodzin i starszyzny. W połowie drogi Meve usłyszała krzyki. Natychmiast pognała więc sprawdzić, co się stało. Widząc zbryzganą krwią czarną Rajlę, spodziewała się najgorszego. Reinhard potwierdził jej obawy.
Zakradła się do wozu, w którym trzymaliśmy jeńców. Poderżnęła im gardła.
Sama 40 krasnoludom?
Byli przecież skuci, nie mieli jak się obronić.
Rajla nie miała nic na obronę. Mało tego, Była z siebie dumna.
Mahakam był do tej pory wolny od Scoia'tael. Jeszcze tego brakowało, żebyśmy przywieźli tam cały wóz szczyli z wiewiórczymi ogonami, żeby pozowali na męczenników za słuszną sprawę, pokazywali blizny i namawiali klany do wojny z ludźmi. Trzeba to było zdusić w zarodku.
Meve widziała, jak Reynardowi tężeje twarz. Kiedy się odezwał, czuła, że z trudem powstrzymuje się przed wybuchem.
Pani, trzeba ją przegnać. Mordować jeńców? To nie jest zwykła niesubordynacja, to zbrodnia!
Pani, wiesz, że rzadko wtrącam się w twoje sprawy.
Rzekła Isbel.
Ale teraz nie mogę milczeć. Ta kobieta musi odejść.
O i słuchajcie, no, ogólnie jest subordynat ze strony Riley. I powiem tak, gdybym wiedział, w którym momencie to zadanie powinienem pominąć, gdyby tu jeszcze była jakaś szansa, żeby się oddalić, ja bym tego zadania nie wykonał. Wtedy bym sobie zachował zarówno Rylę, jak i Isbel w armii, ale przez to, że mamy niesubordynację, Rayla musi odejść. Jeszcze zobaczę, być może sobie wczytam, jeżeli mi gra nie zapisze i poza odcinkami sobie nadrobię do tego momentu i tego questa nie wykonam i zachowam sobie Raylę razem z Isbel, ale to jeszcze nie jestem pewien, zobaczymy. Póki co Rayla niech odejdzie.
Rayla, żołnierza od zwykłego mordercy oddziela cienka granica.
Powiedziała Meve.
Ty ją dzisiaj przekroczyłaś. Masz natychmiast opuścić szeregi mojej armii i nie pokazywać mi się więcej na oczy.
Rayla nic nie powiedziała. Skłoniła się tylko w przesadnie dworskim ukłonie, po czym ruszyła w dół zbocza. Krew młodych krasnoludów ociekająca z jej zbroi zostawiła w śniegu wyraźny, czerwony ślad.
No, mocno szkoda, że tak zrobiliśmy, ale gdyby nie to, stracilibyśmy Isbel, która potrafi wyciągnąć jeszcze większą wartość niż żadna Rayla poprzez leczenie.
Lyryjczycy odbyli resztę podróży w milczeniu. Widząc ich ponure twarze, krasnoludy rozeszły się po domach, zostawiając wyładowane smakołykami kosze w śniegu. Nikt nie zadawał Meve pytań. I całe szczęście, bo królowa nie potrafiłaby na nie odpowiedzieć.
Czyli już wiecie, jeżeli macie tutaj Raylę i Isbel, po prostu to miejsce omińcie.
Nic nie znalazłaś? Nic nie znalazł. Nic nie
Zwłaszcza, że tu w ogóle niczego nie ma. Tu niczego nie dostajemy.
A tylko możemy stracić się, jak mówiłem. Jeszcze zobaczę, jeżeli będę w stanie, to sobie wczytam i po prostu to miejsce ominę, ale jeżeli nie, no to trudno się mówi. Ja jakoś się zmierzę z konsekwencjami. A właśnie, mamy Gabora od czegoś. I po prostu będziemy grać to już bez Riley. Co nie powiem, no trochę mi się nie uśmiecha, bo jednak miała synergię z Xaverem doskonałą. I to, co potrafiła zrobić, to... No sami widzieliście, jakie były wyniki. I jakie były nasze kombinacje przez to, że właśnie tak fajnie Riley się wpasowała w naszą armię jako karta, a jako postać, no cóż. Pójdźmy sobie na tą górę jakoś. Tylko chcę tam się mogę dostać. No tędy chyba. Nie, no tu przejścia nie ma od dołu jakoś. A nie, bo to będzie górą, tym mostem będzie przejście dopiero. A ten most jest tutaj. Pójdźmy więc, są jakąś dyskusję ożywioną. A w sumie co on mi powie? Pohandlujmy z nim, czemu nie? Przyda mi się gotówka, bo z drewnem dość dobrze stoimy. Więc takiego problemu dużego nie ma. A tu jest punkt werbunkowy z tego co widzę. I skrzyneczka. Taka trochę uboga, no bo tylko 3 drewna i 25 sztuk złota, no ale jednak coś. Pomówmy z tymi krasnoludami, więc zobaczmy, o co się kłócą.
Królowa zwróciła uwagę na bogato zdobiony budynek. Kryty był dachówkami odlanymi z brązu, w oknach lśniły tafle górskiego kryształu. Gabor wyjaśnił, że to siedziba ważnego klanu Breckenrixów.
Mógłbyś mnie przedstawić?
Spytała Meve.
Może ich przekonam, żeby wstawili się za mną u Bruwera.
Głowa klanu Ivor zaprosił Mewę na wystawną kolację, ale kiedy ta chciała porozmawiać o wojnie toczącej się u stóp Mahakamu, krasnolud od razu zmienił temat. Rozglądając się po wnętrzu, Meve szybko zrozumiała czemu. Ściany zdobiły nilfgaardzkie arrasy i kilimy, zapewne wręczone przez zaprzyjaźnionych cesarskich posłów. Królowa zbierała się do wyjścia, przekonana, że zmarnowała swój czas, kiedy ktoś złapał ją za ramię i wciągnął do ciemnego pokoju.
Porywaczem okazała się młoda krasnoludka w nocnej koszuli. Dziewczyna przedstawiła się jako córka Ivora, Eudora Breckenridge, i bez skrępowania przyznała, że podsłuchiwała rozmowę, która odbyła się przy kolacji.
Słuchaj, tatko co prawda sprzyja Nilfgaardowi, ale mogę go przekonać, żeby poparł twoją sprawę. W zamian za małą przysługę.
Mhm, jaką?
Chcę, żebyś wykradła z klanowego archiwum pewien dokument. Historię Mahakamoru. Widzisz, ojciec nie zgadza się, żebym zaręczyła się z moim lubym Zoltanem. Wymówkę ma taką, że kodeks zakazuje ślubu z krasnoludem, który opuścił góry. Ale był już taki przypadek. Omówiony jest właśnie w tym piśmie. Kiedy je dostanę, ojciec będzie musiał zmienić zdanie.
Meve czuła do Eudory sympatię i chciała jej pomóc, zwłaszcza że ta mogła się odwdzięczyć. Ale doskonale zdawała sobie sprawę, że jeśli włamanie do archiwum skończy się fiaskiem, wybuchnie skandal, którego Bruwer Hawk szybko nie zapomni.
No dobrze, zaryzykujmy i pomóżmy jej.
Gra wydaje się warta świeczki. Dobrze, przystaję na twoją ofertę.
Kobiety podały sobie dłonie, dobijając targu. Królowa musiała przygryźć usta, żeby nie krzyknąć. Młoda krasnoludka miała bowiem uścisk godny kowala. Meve wróciła do oddziału i, rozmasowując obolałą rękę, przedstawiła ofertę Eudory. Gascon zgłosił się na ochotnika.
Włamanie to moje forte. Krasnoludy nawet się nie zorientują, że ktoś był w środku.
Gascon wkradł się do archiwów pod osłoną nocy. Kiedy już chował wskazany przez Eudorę dokument za pazuchę, usłyszał stukot krasnoludzkich buciorów na schodach.
Szlag.
Zaklął Gascon.
Nie mogą nas złapać.
Mamy jeszcze zagadkę na koniec? No proszę. Dobrze, niech będzie. Zrobimy to. Tylko my tego nie możemy zepsuć, ponieważ chcemy, żeby to nam się udało. Tak, tutaj pomyślmy na spokojnie. To nic nie robi. Poczekaj, wybierz straż. I do odwrócenia, tak? Czyli tu musimy jakoś się przedostać. Problem z tą bitwą jest taki, że to mam tylko i wyłącznie jedną szansę, żeby to zrobić dobrze. Więc potrzebuję chwilę, żeby się zastanowić. Ale poszedłbym na początek w dół, to przede wszystkim.
No dobra. Niby mamy wszystko, co potrzebne, ale czy damy radę? Powinniśmy sobie poradzić. A tu jeszcze chwilkę potrzebuję pomyśleć. I pójdźmy włamywacza tutaj. Co teraz bym chciał zrobić? To zwrócenie uwagi na tą jednostkę.
Hej! Jest tam kto?
Co za dureń.
Zakończmy turę. Teraz włamywacz. I pójdźmy tutaj. A następnie tu. Jedno w dół, czy może nie? Pójdźmy w dół. I teraz tutaj. Zobaczmy, co teraz. Czy zwrócimy uwagę, czy może nie. Bo na coś muszę postawić, tylko średnio wiem na co. Może puśćmy go jeszcze tutaj w bok. I teraz odwróćmy uwagę. Tylko na której straży. Na tej. Koniec tury.
Łatwizna.
I teraz włamywacz. Pójdzie w bok. Jeszcze raz w bok i na sam dół. To już zagrajmy cokolwiek mi się wydaje. To nie ma znaczenia. Odwrócenie uwagi. Może.
Koniec tury.
Jeszcze tylko kawałek.
I proszę bardzo, jesteśmy.
Czaszka z mleczkiem.
Tutaj baczę, że tak długo mi to zeszło, żeby się zastanowić, ale mówię, tego było jedno podejście.
Na szczęście Gaskonowi udało się załatwić sprawę po cichu, to też krasnoludy nigdy nie ustaliły tożsamości włamywaczy. Zgodnie z umową Meve przekazała Eudorze wykradziony dokument. Krasnoludka uniosła pismo w triumfalnym geście.
Teraz ojciec nie może już przeszkodzić z rękowiną. Zaraz napiszę do Zoltana. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
O, proszę, mamy do Valmira.
Eudora dotrzymała słowa. Niedługo potem królowa dowiedziała się, że Ivor rzeczywiście poparł Meve na zebraniu klanów. Pozostawało mieć nadzieję, że Bruwer Hogg dał się przekonać argumentom starego Breckenrixa.
I moi drodzy, w tym odcinku to by było tyle. Zobaczmy sobie tylko, co robi nasz nowy nabytek. Ten róg cały. Nawet dobry efekt. Nie powiem, podoba mi się, ale zostajemy przy trofeum z Manticory. Jakby nie było, moi drodzy, grał dla was C. I dzięki bardzo za uwagę. Widzimy się jutro w dwóch odcinkach. Do zobaczenia. Hej, hej, pa, pa.